2 lutego w kościele pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Michałkowicach, dzielnicy Siemianowic Śląskich, odbyły się uroczystości pogrzebowe zmarłego w wieku 62 lat Jana Kyksa Skrzeka. We mszy żałobnej uczestniczyła rodzina zmarłego, jego bliscy, przyjaciele, muzycy, reprezentanci artystycznych środowisk z całej Polski, przedstawiciele lokalnych władz, a także wierni fani, którzy w ten sposób chcieli wyrazić swój żal i smutek po stracie tego wyjątkowego śląskiego bluesmana. Podczas nabożeństwa przypominano postać Jana Skrzeka, muzyka, kompozytora, człowieka oddanego Śląskowi. Jan Kyks Skrzek w ciągu kilkudziesięcioletniej pracy artystycznej współpracował m.in. z SBB, grupą Bezdomne Psy, a w ostatnich latach głównie ze Śląską Grupą Bluesową. W swych utworach poruszał codzienne problemy mieszkańców regionu, śpiewał m.in. o tym, że Śląsk umiera. Na zakończenie nabożeństwa w szczególny sposób zmarłego pożegnał jego brat Józef wraz z Ewą Urygą.
O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień.
Po mszy żałobnej wierni towarzyszyli Janowi Skrzekowi w drodze na miejsce wiecznego spoczynku. W cichej modlitwie duszę zmarłego powierzano Bożej opiece. Wierni złożyli także liczne wiązanki kwiatów. Jan „Kyks” Skrzek spoczął na michałkowickim cmentarzu parafialnym. Rodzinie i bliskim zmarłego składamy wyrazy współczucia.